Szóstego maja. Ja pana Janusza Krasińskiego zapoznałem w okresie, kiedy był prezesem Zarządu Głównego Stowarzyszenia Pisarzy Polskich i wielokrotnie spotykaliśmy się, nigdy nie byłem u państwa w domu, ale spotykaliśmy się z panem Januszem tutaj w Stowarzyszeniu Pisarzy z okazji różnych spotkań, wieczorów autorskich. Czasami zapraszał nas kilku pan Janusz do kawiarni. Siedzieliśmy z Krzysztofem Karaskiem, z panem Januszem, z Piotrem Millerem, Jackowskim nieraz. To tu rozmawialiśmy przez długi okres czasu. I napisałem taki wiersz po, po poznaniu życiorysu i twórczości pana Janusza. Napisałem taki wiersz Daj mi niebo błękitne na motywach Cypriana Kamila Norwida. Daj mi niebo błękitne Januszowi Krasińskiemu. Daj mi niebo błękitne, Warszawo, nieba błękitnego trzeba mi. Daj mi Wisłę błękitną, nie krwawą, Wisły błękitnej trzeba mi. Bywałem z daleka od ciebie, wygnańcem, podróżnikiem, niepamięcią zbyt wielką, porzuconym kamykiem. Bywałem z daleka od ludzi, pieśniarzem samotnym, gorączką wielką, piaskiem ulotnym. Wróciłem do ciebie, niespokojnym wspomnieniem, palącym oddechem, żywym kamieniem. Wróciłem do ciebie w pół zachwyceniu, w pół rozterce. Daj mi jeszcze tę chwilę, niech zabije dla ciebie jeszcze nie raz moje serce. Daj mi niebo błękitne, Warszawo, nieba błękitnego trzeba mi. Daj mi Wisłę błękitną, nie krwawą, Wisły błękitnej trzeba mi.